Ci mieli po 17 lat i świecili laserem w policyjny śmigłowiec, który latał nad angielskim Birmingham. Na nagraniu, które krąży w internecie, widać, jaką moc ma mała zabawka. Sprawców zatrzymała policja. Ci, którzy próbowali oślepić pilota samolotu pasażerskiego na lotnisku Pyrzowice, są 2 lata starsi i pochodzą z Tychów. Oni po alarmie pilota trafili w ręce Straży Granicznej.
Skutecznie taką pseudozabawką można oślepić.
Stali na tarasie widokowym oddalonym od samolotu o około 10 metrów i świecili w okna kokpitu.
Nie brali pod uwagę tego, że ten promień lasera mógłby wywołać jakiekolwiek szkody.
Głupie to i nieodpowiedzialne, ale niestety się zdarza. Tylko piloci polskiego lotu byli oślepiani laserami 7 razy. Słabym pocieszeniem jest fakt, że na takie pomysły wpadają nie tylko Polacy.
W zeszłym roku było wydane ostrzeżenie dla załóg, że powtarza się takie zjawisko, czy takie zdarzenia powtarzają się w okolicach lotniska w Amsterdamie.
Skrajna nieodpowiedzialność może doprowadzić do katastrofy nie tylko w powietrzu.
Przebił szybę.
Tak wygląda szyba samochodu, na który z wiaduktu został zrzucony kamień. Na Śląsku z kolei codziennością są zablokowane tory i wysypywany węgiel. To zdjęcia z dziś, choć codziennie moglibyśmy robić podobne. W tym roku było już ponad 400 takich przypadków.
Zdarzają się przypadki wykładania różnego rodzaju przeszkód na torach. Wówczas maszynista musi zatrzymać pociąg i wtedy dokonuje się tych kradzieży.
I aż dziw, że tak rzadko dochodzi do katastrof. Paweł Naruszewicz, Wydarzenia.